Witam was wszystkich, z tej strony to nie kto inny jak HudsonMaverick oczywiście. W dzisiejszym gameplayu znajdujemy się na wyspie Sokotra, czy jak to tam się nie nazywa. Ogólnie mapka Jemen, jak pewnie wiecie. Broń główna M S M C, broń dodatkowa nóż, który, i teraz może to być nubskie, ale nóż na mapy takie jak Aftermatch, takie jak ee, <laughs> kurwa, jak Hijacked. Hijacked to się nazywa? Ta mapa na wodzie? Znaczy nie odpowiecie mi teraz, ale chyba tak. No nic. Na te mapy i jeszcze no tam na parę tych małych jest zarąbisty nóż i tutaj no niestety ten nóż jest zarąbisty na tego typu mapy. Sorry, ale tak jest. Ja aktualnie mam nóż... Yy, brakuje mi jeszcze dwóch kolorków, brakuje, znaczy dwóch kamów. Brakuje mi Ronina i brakuje... O, tutaj pan noga. Dawno już ten gameplay był nagrywany, więc tutaj nóż jest podstawowym kolorkiem jeszcze. Ale później właśnie został mi tylko Ronin i czaszki. Czaszki będę miał, jak jeszcze raz zabiję pięć osób pod rząd, a Ronina muszę namęczyć się jak skurwysyn, żeby to wbić. No ale pewnie się uda mi wbić i będę miał złoto, więc złoty nóż, czyli wszystkie laski na to lecą. Yeah. Kill confirmed, jak zresztą widzicie. I co ja chciałem z wami omówić? Po pierwsze, mam już pięćdziesiąty trzeci level i będę przechodził na drugi prestiż, więc tutaj znowu wracamy do pozycji wyjściowej. Nie wiem, czy odblokuję sobie kapa, czy może sobie odblokuję um, A N dziewięćdziesiąt cztery, czyli A K, bo jednak tym A K-czem bym chciał troszkę pograć. W każdej części Call of Duty jedną z moich ulubionych broni był A K, więc tutaj też. Plany może takie... Ogólnie, ogólnie tak, ten odcinek pojawi się mniej więcej blisko świąt, więc wszystkim w tym, w tej okazji świąt, Wigilia i te całe gówna, życzę wszystkiego najlepszego. Dostańcie zajebiste prezenty. Ja oczywiście preferuję kasę, więc tam wyślijcie mi. <laughs> Żarcik. Wiecie, to nie, to był żart, no. You know. Nie, to nie był żart. Każdy potrzebuje pieniędzy. No. Mogę zawsze ukraść od dzieci Minecrafta, nie? Wiecie. Jak negatyw, ale tutaj nie będziemy o nikach mówić i o ludziach, bo tutaj jest świąteczna atmosfera. Naprawdę, patrzcie na nogę. Ja nie, tu nie mam S M C, tylko mam shotguna Remingtona, który jest najlepszym shotgunem ever. Ever, yeah, pięknie. I tak jak mówię, wszystkim życzę jak najlepszych świąt, jak najlepszego wolnego, bo to jest głównym powodem tak naprawdę świąt, tak, czyli wolne, dwa tygodnie wolnego ludziska, więc jest moc, jakby to Grom powiedział. Pozdrawiam Groma. Mm. Gdyby nie te wolne, to by było chujowo, a że są dwa tygodnie wolnego, to jest po prostu bellissimo, bellissimo.
Teraz jakie mam plany mniej więcej na święta po święta? Mam, jestem zaopatrzony w Call of Duty cztery, Call of Duty Modern Warfare dwa, Call of Duty, e, Black Ops, Call of Duty Black Ops dwa i Call of Duty Modern Warfare trzy. Jest to pięć gier, z których możliwe, nie obiecuję na sto procent, bo jak ja obiecuję, to później może się okazać, że, e, niestety, ale to się nie sprawdza. Sorry, tak bywa. Ale możliwe, że pojawią się po prostu gameplaye, czyli jakieś takie sentymentalne przez Call of Duty możliwe. Niestety w M W dwa w ogóle mi graczy nie wyszukuje, więc nie wiem, jak ja to zrobię. Coś wykminię albo po prostu walnę pustą mapę i będę biegał po niej. Niestety, no ale nie wyszukuję mi w ogóle przeciwników do gry. Jest zero graczy online, w co ja nie wierzę, no bo nawet Grom może grać. To czemu ja nie mogę? Coś się musiało spierdzielić najwyżej. I właśnie powstaną takie filmy, może komentarz live, raczej komentarz live, po prostu pierwszy mecz po jakichś takich długich czasach, w których, mm, w których się fajnie grało, a te pierwsze chwile będą takie albo z mocą, albo będzie masakra i będę dostawał w dupę. W kodzie czwórce się jakoś nie boję, bardziej się boję w M W trzy i w Black Opsie. Wiadomo, kod czwórka jest o tyle dobry, że tam zazwyczaj się coś uda wbić. I powiem wam, że naprawdę w kodzie czwórce zaz-, liczył się skill, tak? <laughs> Patrzcie na to, to był w ogóle totalny bullshit. A tak jak mówię, w kodzie czwórce liczył się skill, a w tych kodach niestety liczy się broń i liczy się połączenie internetowe. Nie wiem, może się mylę, ale wydaje mi się, że połączenie internetowe i, i jednak dodatki do broni i jaka to jest broń, to naprawdę teraz pokazują, jaki jest gracz, a nie tak jak było w kodzie czwórce, że jednak jak się miało skilla, to się miało i wyniki. Tutaj Darionizer biegnie i nie zabija mnie, dostaje w serducho. O ile się nie mylę, to był nasz pierwszy mecz, w którym wzięliśmy nóż, więc tutaj wynik, wynik z tego co pamiętam był duży. Noga. Oczywiście noga ssał nieźle. I od tamtego momentu zaczęła się, można powiedzieć, nasza przygoda z nożem. Darionizer powiedział, chodź, ciochamy nóż. Ja powiedziałem, okej, jedziemy nożem. No i gites, no, poszło nóż, poszło, poszedł nóż. No i tak wyszło, że zajebiście się nam gra. Darionizer już ma złoty ten nóż, więc jesteś niezłym nobem, ziomuś. <laughs> Ja jeszcze nie, ale tak jak już mówiłem, będę miał raczej ten złoty nóż. Ciężko mi się wbija złote, ciężko mi się wbija bronię na złoto, a to dlatego, że nie lubię napierdalać ludzi po głowach, ciężko to jest, więc no, jakoś to jest, że nie umiem po prostu tego wbić. Może kiedyś mi się uda, bo aktualnie gram różnymi typami broni, nie tylko tak, że biorę sobie na przykład M P siedem i tylko nim łupię, tylko łupię właśnie M P siedem, Skorpionem, P D W, G COMem i naprawdę jest tego za dużo. O wiele za dużo.
Co jeszcze bym tutaj chciał wam dodać? Hmm. Jeżeli chodzi o jakieś plany jeszcze bardziej tak na przyszłość, no to tak jak już mówię, no tak jak już mówiłem, ten Call, te Call of Duty się raczej pojawią. Później pam, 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 później się pojawi, no wiadomo, zagrajmy w Hitman będzie się pojawiać. Mam nadzieję, że wam się podoba. Rage'a skończyliśmy, więc jest moc. Condemned możliwe, że będę nagrywał ponownie, ale na razie nawet mnie nie ciągnie do tej gry. O dziwo się cykam trochę tej gry, gierki, więc no jak wiecie, no nie jest, nie ma mocy. Mm, co tam dalej mamy? Pojawi się nowa seria, chociaż wy już pewnie ją widzieliście. Mam nadzieję też, że się podoba. Oczywiście nowa seria. Wiem, że to Minecraft, ale jednak jednak nie zawsze każdy Minecraft musi być takim samym Minecraftem. Mm, może jakiś meczyk w LoLu się pojawi, ale zresztą jak się ma pojawić, to już wy zobaczycie. I co? I dalej, dalej jedziemy. <laughs> Jak mnie ziomuś nie zauważyłeś, to ja nie wiem. Dalej jedziemy oczywiście komentarze, dalej jedziemy, zagrajmy w Hitman. Jeżeli dobrze pójdzie, i tutaj może być teraz ogromny spoiler, który może się nie pokazać. Chodzi tutaj mianowicie o Far Cry trzy. Mam w planie go kupić. Mam w planie kupić edycję szaleńca i być szalonym. Za dwieście złotych jest ta edycja, więc to naprawdę jest szaleństwo. I po prostu może unboxing nagram. To jest pomysł. Komórką. Albo kebabem. Kebaba kupię i nagram kebabem. Kebab będzie najlepszy do tego. Ale, ale co, co, co tam dalej? No i właśnie, i co z tym Far Cry'em? No mam po prostu taki pomysł, żeby Far Cry'a nagrać. Nie wiem, jak się to przyjmie. Nie wiem, czy będziecie chcieli w ogóle oglądać ode mnie Zagrajmy w Far Cry. Nie wiem, czy powstanie oczywiście cała seria, czy ja po prostu nie postanowię wrzucić paru odcinków i zakończyć tego i po prostu sobie pograć w moim czasie. Nie wiem, naprawdę nie wiem. Czekam, aż pierwszy Zagrajmer skończy tak naprawdę Far Cry'a. Mówię tu amerykański, bo ja wiem, że T V, chociaż nie, no kto skończy pierwszy, to zobaczę, ile miał tam odcinków, co robił i w ogóle to ja wtedy sobie wezmę i to mniej więcej tak zrobię, żeby to też nie było jakoś super dużo odcinków. Ale jeżeli będziecie chcieli, to Zagrajmy w Far Cry się na moim kanale pojawi, więc tutaj jak najbardziej od was to będzie zależało. Jeżeli pojawi się, jeżeli pojawi się, pojawił się już unboxing edycji Szaleńca, no to już pewnie wiecie, że seria powstała, chociaż to już pewnie będziecie wiedzieli, czy wy wybraliście, aby ta seria powstała, czy nie.
I tyle tak naprawdę. No to są jakieś mniej więcej plany tutaj naprawdę po raz kolejny. Wszystkiego dobrego, święta i niech będzie zajebiście. Ja niestety pewnie nie będę miał zajebiście. <laughs> Życie na ulicy. Nie no, żartuję. O nie, Gindarion gej! Dobrze, pięknie, jujo. Tutaj gameplay się zbliża do końca i tak naprawdę mój... Mój... Mój, mój, moje gardło też już powoli dobiega końcu, końcowi. No, to bez sensu, co powiedziałem, no nic. Jak widzicie, wygrana, wynik dwadzieścia siedem na czternaście, nóż naprawdę jest super niezły. Ja wam już podziękuję. Do usłyszenia w następnych gameplayach, w następnych filmach. Cześć.